Z Ewangelii według świętego Jana. Nie uwierzę, jeśli nie ujrzę na jego rękach śladów po gwoździach, nie włożę swojego palca w miejsce gwoździ i nie umieszczę swojej ręki w jego boku. Święty Tomasz wypowiada słowa, które, jak sądzę, kryją się bardzo głęboko w każdym z nas. Święty Tomasz, Tomasz mówi: nie uwierzę, dopóki. Każdy z nas chciałby dostać ostateczny dowód, każdy z nas chciałby namacalnie doświadczyć. Tymczasem zostaliśmy powołani do czegoś zupełnie innego. Ten Tomasz, który potrzebował dotknąć poranionego ciała Pana Jezusa, jest paradoksalnie w trudniejszej sytuacji niż ten, kto w dwudziestym pierwszym wieku wezwany jest do wysiłku wiary, do wysiłku uwierzenia, mimo że nie zobaczyliśmy i nie dotknęliśmy. Jesteśmy powołani do takiej wiary, która jest inna niż wiara apostołów, tych, którzy zobaczyli i dotknęli. Jesteśmy powołani do wiary uczniów, którzy mm, odważyli się zaufać temu, o czym apostołowie mogli zaświadczyć. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.